Uda mi się nagrać podsumowanie jeszcze za dnia. Musicie to zobaczyć. Zostańcie do końca. Sucho, pogoda idealna. piętnaście stopni. Pogoda zrobiła się lepsza niż zapowiadali. Jest nawet ciepło. Słonko świeci. Niebo się rozchmurzyło. Zapowiada się piękny dzień. Oglądajcie dalej. No widoki są pierwsza klasa. Lanckona po raz pierwszy. Zaczynamy pętlę. Dwukilometrowy podjazd. Już za mną, ale nie wiem jeszcze jaki długi będzie. Tempo dwadzieścia na godzinę. Więc może w dwanaście godzin to przejadę. I mamy szczyt podjazdu. Zostało do bufetu dwadzieścia dwa kilometry. Było fajnie, a teraz podjazd dwanaście stopni.
Podjazd do Lanckorony. Do bufetu zostaje dwa trzy kilometry. siedemdziesiąt pięć kilometrów. Niecałe cztery godziny. dwunasta pięćdziesiąt wyjechałem z punktu żywieniowego. Połowa przewyższeń za nami. Może będzie te dwanaście godzin. Nowe hasło wyścigu. Byle do Wisły. dziewięćdziesiąty piąty kilometr. Trochę mnie kryzys dopadł. sto kilometrów. Już mi trochę lepiej. Byle do Wisły. Pogoda jest taka dziwna, bo miało wiać czterdzieści, ale wieje tylko trzydzieści ze wschodu, więc jak zajdzie słońce i zaczyna wiać, to jest zimno. Zakładam rękawki. A jak są podjazdy albo jadę z wiatrem, to z kolei jest ciepło. Kilka osób mnie pytało, na jakich oponach jeżdżę. A w zeszłym roku tak podobijałem obręcze, że musiałem wymienić koła. Teraz jeżdżę na D T Swiss R pięćset z wkładkami antydobiciowymi z pianki i na to mam Panaracer S K. Bardzo fajny zestaw, odporny i kupię sobie jeszcze raz te opony. Pomyślałem, że wypróbuję nową taktykę i odpocznę sobie pięć minut.
Taki zjazd, że aż mi się uszy zatkały. No muszę powiedzieć, że trasa bardzo urozmaicona. sześć godzin przeleciało, jak z bicza strzelił. Zawsze marzyłem, żeby przejechać się po wałach wiślanych. Zaczęła się sekcja leśna. Tak chyba będzie pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt kilometrów. W miarę po płaskim, ale pod wiatr. Tak to można jechać. Dochodzi ósma godzina jazdy. Teraz już wyścig przekształcił się w to, co lubię najbardziej, czyli samotną jazdę. Wszystko się poukładało już. Raczej nikt mnie nie będzie wyprzedzał. Ja pewnie też już nikogo nie doścignę. Teraz już tylko walka sam ze sobą i walka na czas. Po raz kolejny chyba trochę przesadziłem na pierwszych sześćdziesięciu kilometrach i trochę się spaliłem. A, bo teraz już noga tak dobrze nie podaje. Brakuje mi siły. Powiem wam, że tego się nie spodziewałem. Przez chwilę nie nagrywałem, bo dobrze mi szło. Ale teraz jest długi podjazd. Więc tak, kręcę nóżkę za nóżką. Ale zostało czterdzieści kilometrów i ostatnie trzydzieści z góry. Widoki nadal ładne. sto sześćdziesiąt kilometrów, dziewiąta godzina. Pewnie niektórzy już są na mecie, trochę im zazdroszczę. Ale mi zostało jeszcze trochę zabawy. Jakieś nowej energii dostałem. Nawet to idzie. Zostały trzy godziny sześćdziesiąt kilometrów do mety. Tam w dół będę jechał. Czas na podsumowanie pierwszej edycji Skav dwieście. dwieście dwadzieścia kilometrów. Niecałe cztery tysiące metrów przewyższenia. Trasa technicznie łatwa, dużo asfaltu. Pierwsza część zdecydowanie więcej przewyższeń. Później dość dużo takich fajnych tras w lasach. No co mogę powiedzieć, mnie ten format dwustu kilometrów nie bardzo pasuje, ale jeżdżę wiosną, żeby sprawdzić, jak to wpłynie na moją formę na dłuższych ultra.
Bardzo fajna trasa, naprawdę polecam. Jeżeli będziecie mieli okazję za rok wystartować, to jedźcie, uważajcie tylko na szlabany na zjazdach. Podobno ktoś przywalił, a ja prawie dwa razy musiałem hamować tak dość ostro, żeby się wyrobić przed takim szlabanem na zjeździe. Trzymajcie się, pozdrawiam.